Sponsorem kanału jest M H S Consulting, firma, która wspiera polskie firmy na rynku holenderskim. Cześć, nazywam się Monika Hovius i jestem strategiem biznesowym. Od wielu lat wspieram firmy w planowaniu strategii, zarządzaniu projektami i skalowaniu biznesu. Pomagam także w budowaniu marek eksperckich i wprowadzaniu polskich firm na rynki zagraniczne. Na tym kanale będę dzielić się praktyczną wiedzą o prowadzeniu biznesu, skutecznym zarządzaniu projektami i rozwoju marki eksperta. Cześć, witam Cię bardzo serdecznie na kanale. Dzisiaj chcę poruszyć temat, który, powiem szczerze, zmienił moje podejście do prowadzenia firmy i być może zmieni też Twoje. Chcę Cię zabrać w trochę głębszą refleksję, bo wiele osób pyta, jak zacząć biznes, jak promować, jak sprzedawać, jak zarabiać więcej. A dużo rzadziej pada pytanie, które jest absolutnie kluczowe. Po co mi ten biznes? I właśnie o tym dzisiaj rozmawiamy. Spokojnie, szczerze, konkretnie. Z perspektywy osoby, która łączy różne role. Przedsiębiorcy, stratega, czasem mentora, czasem organizatora wydarzeń. Dlaczego to pytanie ogólnie jest tak ważne? Wiesz, w pewnym momencie miałam sytuację, która mnie zatrzymała. Byłam zanurzona w projektach, klientach, pomysłach. Wszystko się kręciło, ale jakoś nic nie chciało pasować. Czuję napięcie, jakby ten mój własny biznes nagle zaczął mnie prowadzić zamiast ja jego. I usiadłam z zeszytem i zapytałam siebie, po co mi to? Dlaczego ja to robię? Gdzie ja chcę dojść? I to było wycięcie pauzy. Bardzo potrzebnej pauzy w moim życiu. Bo jeśli nie wiesz, po co to robisz, to bardzo łatwo wpadniesz w pułapkę tego, że robisz wszystko i dla wszystkich, a na końcu jesteś ty. Gaszenie pożarów, projektów, które nie wnoszą nic wartościowego do twojej firmy, współprace, które cię męczą. Więc to pytanie nie jest filozoficzne, to pytanie jest strategiczne. Pytanie, które pozwala ci ustalić kierunek. Powód numer jeden. Wolność decydowania o swoim życiu. Powiem wprost, nie chodzi tylko o wolność finansową, chociaż ona jest też super, super ważna. Chodzi o wolność decydowania o tym, jak wygląda twoje życie. W biznesie możesz powiedzieć, chcę pracować cztery dni w tygodniu, albo chcę brać udział w tym projekcie, a w innym już nie. Albo nie chcę pracować z klientami, którzy nie szanują mojego czasu. I to jest ogromny luksus. Luksus, którego na etacie często nie mamy. Bo tam dostosowujesz się do struktury, do zasad, do grafiku, do czyjejś wizji.
Oczywiście biznes ma też swoje ograniczenia i nie jest to tak, że przedsiębiorca pracuje mniej. Czasem pracuje więcej, a nawet bardzo dużo. Ale różnica polega na tym, że ty masz wpływ, ty decydujesz, ty wybierasz kierunek. I dla wielu osób to jest największy powód, ta świadomość, to jest moje życie i chcę mieć na nie wpływ. Powód numer dwa. Tworzenie czegoś, co naprawdę jest twoje. Biznes jest trochę jak ogród. Zanim coś urośnie, musisz posadzić, podlewać, wyplewić. Musisz czekać i dbać o to, ale w pewnym momencie zaczniesz widzieć efekty. I to jest piękne, to jest najpiękniejszy moment w rozwoju biznesu. Od początku do końca twój pomysł, twoja energia, twoja konsekwencja. Na etacie budujesz czyjąś firmę, co jest okej. Dla wielu osób jest to świetna alternatywa. Ale jeśli masz w sobie tą iskrę przedsiębiorczości, tę chęć tworzenia własnego, to prędzej czy później zaczniesz czuć, że tego ci właśnie brakuje. I wtedy właśnie pojawia się biznes. To nie musi być od razu wielka korporacja. To może być zwykła marka osobista, wydarzenia, kursy, usługi, doradztwo. Ale to jest twoje i to daje satysfakcję, której trudno szukać gdzie indziej. Powód numer trzy. Realny wpływ na ludzi i na rynek. To jest coś, o czym wiele osób nie myśli na początku, a potem dopiero to odkrywa. Kiedy stworzysz firmę i masz realny wpływ, możesz edukować, inspirować, zmieniać perspektywy, wprowadzać nowe standardy. Możesz rozwiązywać problemy swoich klientów w sposób, w jaki do tej pory nikt ich nie rozwiązywał. Podobnie jak moja firma. Dla mnie to jest ogromnie ważne, bo widzę, jak bardzo rynek się zmienia. Widzę, jak potrzebna jest edukacja w nowych trendach, o tym, jak firmy mogą funkcjonować lepiej i jak zespoły mogą pracować mądrzej. I mam poczucie, że mój biznes daje mi przestrzeń, żeby ten wpływ budować. I ty również możesz mieć na to wpływ. Niezależnie od branży. Każda firma, nawet najmniejsza, może coś zmienić. Powód numer cztery. Rozwój, jakiego nie da żadna szkoła ani etat. Biznes to jest tak intensywny kurs rozwoju osobistego i zawodowego w jednym. To kurs obowiązkowy, bo nagle okazuje się, że musisz podejmować decyzje szybciej niż kiedykolwiek. Musisz nauczyć się sprzedawać, nauczyć się komunikacji, strategii, marketingu, negocjacji. Musisz rozważać odporność psychiczną. Musisz przełamywać strach bardzo często. Biznes wymaga odwagi, ale jednocześnie tę odwagę buduje krok po kroku. I to jest powód, dla którego wiele osób zostaje w biznesie, bo widzą, jak bardzo zmienia ich to jako ludzi. Jak stają się odważniejsi, mądrzejsi, bardziej świadomi. I tutaj subtelnie przechodzimy do powodu numer pięć. Niezależność finansowa. Mądra, nie naiwna.
Nie chodzi o to, żeby nagle pracować z plaży i mieć pięć źródeł pasywnego dochodu w dwa tygodnie, chociaż często social media kreują ten obraz. Chodzi o mądry, długoterminowy niezależność. Biznes pozwala ci dywersyfikować zarobki, budować produkty i usługi, tworzyć marki, zarabiać na różnych poziomach. Jeden na jeden, grupowo, cyfrowo, strategicznie. To jest stabilność, która buduje krok po kroku, świadomie, a nie iluzja szybkiego sukcesu. I to ogromny powód, dla którego wiele osób decyduje się na własną firmę, bo chcą mieć realny wpływ na swoje pieniądze i bezpieczeństwo swoje i swojej rodziny. Ale jest jeszcze jeden powód, najważniejszy, i powiem Ci coś, co może zabrzmieć banalnie, ale jest najprawdziwszą prawdą. Twój biznes ma sens tylko wtedy, kiedy prowadzi cię do życia, jakiego chcesz. Nie na odwrót. Nie chodzi o to, żeby się zajechać, żeby udowadniać coś komukolwiek, albo ścigać się z Instagramem, który krzyczy rozwijaj, skaluj, rób więcej i więcej. Chodzi o ciebie, o twoje wartości, które kierujesz się w życiu, o twoje tempo działania i o twoje personalne powody, dlaczego to robisz. Dlatego warto wracać do tego pytania regularnie. Po co mi ten biznes? Bo odpowiedzi będą się zmieniać wraz z tobą. Chcę, żebyś po tym odcinku zadał, zadała sobie pytanie, co jest moim prawdziwym powodem? Nie tym, który łatwo powiedzieć innym, tylko tym, który czujesz głęboko. Gdy to widzisz, twoje decyzje są prostsze. Nie musisz robić wszystkiego, nie musisz gonić. Nie musisz porównywać się z innymi. Masz kierunek, a kierunek jest ważny niż perfekcyjny plan. Dziękuję Ci, że spędziłeś, spędziłaś dzisiaj ze mną ten czas. Mam nadzieję, że ten odcinek dał Ci coś do myślenia i że wrócisz do tych pytań w swoim tempie. Napisz mi w komentarzu, jaki jest Twój prawdziwy powód. Co trzyma Cię w biznesie albo co pcha Cię w stronę własnej firmy. I oczywiście, jeżeli chcesz być bliżej, zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału i pozostawienia łapki w górę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.